Witam Państwa serdecznie. Dzień dobry, moi kochani. Dzisiaj troszeczkę tak nietypowo, ponieważ będziemy dwa słowa na temat humusu Active, ale tym razem do trawników, za pomocą tego typu urządzenia, za pomocą takiego typu urządzenia. To jest taka fajna koneweczka, którą podłącza się tutaj pod wężyk i ciśnienie wypycha humusik, który jest w tej oto konewce. Korzystając z okazji, moi drodzy, że będziemy bawić się dzisiaj przez chwilkę tym urządzeniem, pokażę też Państwu, jak je lekko stuningować i co zrobić w przypadku, jeśli okaże się, że coś się dzieje i nie ciągnie humusu, tak jakby przynajmniej nam się wydawało, tak? W każdym razie za chwileczkę wszystko pokażę. Także najpierw podłączymy urządzenie pod wąż, pokażę, jak to działa, a później rozbierzemy całą główkę i pokażę Państwu, jak to działa i jak to tam troszeczkę lekko poprzerabiać. Także zapraszam. Więc, moi kochani, wąż rozwinięty, jak widać. Urządzenie, zobaczcie, podłączam. I fajnie, ponieważ w tym momencie, proszę zwrócić uwagę, jest zabezpieczone, więc teraz śmiało mogę podejść i odkręcić wodę. <clears throat> Syczy, czyli woda już jest. Jedynie co muszę sprawdzić, to tylko to, czy nigdzie wąż nie jest załamany, ale widzę, że już widzę jedno zagięcie. Dobra, jest. No i teraz tak. Dzień dobry. Odchylam zabezpieczenie. Wow! Leci. Słuchajcie, tak w ogóle humusem Active to też drzewa można opryskiwać, naprawdę. No i teraz zobaczcie. Jeszcze raz. Odmykam i psikam.
Słuchajcie, dzisiaj taka jest wersja demo, dlatego że żeby w ogóle podlać teraz ten trawnik, najlepiej byłoby go najpierw skosić. Za to zabiorę się jutro, ale w międzyczasie pokażę Państwu jeszcze, co zrobić, jeśli humusik nam nie wylatuje i co należałoby, no tak, w pierwszej kolejności zrobić i gdzie zajrzeć. Także na momencik, przepraszam, potrzebuję stół, jakiś kocyk, żeby to fajnie rozłożyć i zaraz Państwu pokażę, jak to naprawić. No dobra, i teraz spójrzcie. Może zajść taka sytuacja, że humus po prostu nie będzie tędy wylatywał, ponieważ może gdzieś się coś przytkać. Teraz spójrzcie, jak to zweryfikować. Zwykłym nożem, zwykły nożyk, wpychamy tutaj pomiędzy to żółte pokrętło a zielony korpus. Wiem, że na rynku też pojawiły się czarne pokrętła. To nie ma znaczenia. Grunt chodzi o to, żeby włożyć nóż pomiędzy korpus a żółte pokrętło. I wystarczy wypchnąć to żółte pokrętełko. Będzie oczywiście woda wylatywać. Proszę bardzo. I tu pod tym żółtym pokrętłem jest niebieska gumeczka. Widać niebieską gumeczkę? Widać, widać. I tą niebieską gumeczkę należy również podnieść. Ona się podnosi i tutaj mamy dziurkę. I teraz jest tak, że może zajść taka sytuacja, że humus zbierze się tutaj pod tą gumeczką i przytka nam tą dziurkę, więc należy tą dziurkę ją lekko przepchnąć. Ja osobiście, moi kochani, polecam, żeby tą dziurkę też troszeczkę powiększyć. Wtedy po prostu będzie troszeczkę więcej humusu leciało. Albo nożykiem, albo jakimś takim gwoździkiem. Zresztą ja już któryś raz z kolei sąsiadom na działce tutaj zawsze te dziurki lekko poszerzałem i naprawdę wtedy fajnie, fajnie to wtedy leciało. Także moi drodzy, zresztą w sumie w tym momencie też mógłbym tą dziurkę, widzę, przepchnąć. O i zaraz tak zrobię. A więc tak, gwoździk, przepycham tą dziurkę, żeby była większa. Mówię Wam, metoda zawsze się sprawdza, sąsiedzi zadowoleni, ponieważ jak to się skończy, Ponieważ jak to się wszystko tutaj skończy, to zawsze jeszcze można dokupić sobie dwulitrowe takie opakowanie i po prostu przelać do środka. Dobra, dziurka już ładnie zrobiona. Zaraz zobaczę, jak to będzie lecieć, ale po takim tuningu powiem Wam, że bardzo pięknie pryska. Dobra, starczy. Ok. I teraz z powrotem, tak jak robiliśmy w pierwszym razem. Trzeba złożyć gumeczkę. Zobaczcie, nie wiem, chyba teraz widać, jaka jest dziura, dosyć spora. Widać, widać, widać. Dobra, widać, widać, pięknie. Ok. Dobra, <clears throat> składam temat, gumeczka tutaj, pokrętełko z powrotem. I w tej pozycji jak jest, nawet możemy naciskać, powietrze w ogóle nie będzie wychodzić. Wystarczy tylko, że odkręcimy i już słychać, jak już powietrze ucieka. No dobra, więc teraz tak, zamykam i idę przetestować, jak to teraz działa. Spójrzcie teraz, moi drodzy, jak odsunę i zacznie lecieć, to w tym momencie naprawdę widać bardzo mocno brązowe, o zobaczcie, widać, widzicie? Brązowe smugi. Teraz naprawdę ten humus wylatuje stąd, przynajmniej tak jak powinien bynajmniej. Także kwestia to jest zrobienia porządnej dziurki. No i teraz pięknie nam humusik leci. Ja dodam jeszcze tylko taką jedną rzecz, to już zamknę. Nie no, pryska pięknie, powiem Wam, na brązowo. Widać ewidentnie, jak brązowy kolor stąd wylatuje. Dobra, zamykam. Teraz tak. Ja osobiście do tego typu urządzenia, zobaczcie, jaka wielka dziura jest. Ja do tego typu, nawet widać, zobaczcie, nawet widać resztki humusu, które zostały tutaj na tym. O, moment, chciałbym to ująć, wyostrzyć. O, widzicie, tam zabrudzenie to humus teraz wylatuje. Ja osobiście do tego urządzenia wlewam różnego typu nawozy, dlatego że tutaj jest odpowiednie rozcieńczenie w tym momencie i pięknie naważam trawnik, warzywa, czy nawet opryskując tutaj tuje czy drzewka. Także tak to mniej więcej wygląda, moi drodzy, z taką dziurą.
Także tyle, jeśli chodzi, moi drodzy, o Humus Active do trawników w sprayu. Natomiast w kolejnym materiale pokażę też Państwu, jak wykorzystać Humus Active z kolei do kompostowania właśnie kompostownika. Humus Active również nadaje się idealnie do kompostowania. Pokażę Państwu, jak ja to robię. Pokażę Państwu, jak kompost został przerobiony przez Humus Active, jak on wygląda. Mam taki specjalny kompościk zrobiony. Także, moi drodzy, zapraszam na kolejny odcinek. A jeśli chodzi właśnie o Humus Active Spray, to naprawdę polecam bardzo gorąco tego typu urządzenie, bo ono sprawdza się naprawdę do wszystkiego. Kończy się humus, kupujemy wkład, przelewamy i dalej możemy opryskiwać. Gdyby coś się działo, już w tej chwili wiecie, jak naprawić, jak stuningować, żeby ten humus jeszcze lepiej przez tą konewkę, no nazwijmy to konewkę, żeby przez tą konewkę lepiej wylatywał. Moi drodzy, wszystkiego dobrego życzę, pozdrawiam serdecznie i życzę dobrego użytkowania. Trzymajcie się. Cześć.